Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft. Mam dla Was dzisiaj coś bardzo ciekawego. Jest to wywiad z kapitanem Pol Teamu StarCrafta dwa, który został wybrany w głosowaniu powszechnym. Tak więc witamy pana kapitana.
Wszystkich serdecznie.
Tak, my też witam. Czy mógłby nam się kapitan przedstawić, jeżeli ktoś jeszcze go nie zna?
Z imienia i nazwiska Robert Malinkiewicz, znika Pentagram lub Rob, zależy gdzie, kiedy i dla kogo, ale tutaj myślę, że jak to woli.
Mm. Mhm. I z takich na razie początkowych pytań, rozgrzewek małych, jaką rasą nasz kapitan gra?
W jedynce możecie mnie pamiętać z, z mojej gry Zergiem, w dwójkę Tos, ale no gier niestety mało, także wątpię, czy kto komuś z was udało się ze mną zagrać, no mimo wszystko Protoss.
Aha, czyli wpierw Zerg, teraz Protoss. No i dobra, jeszcze takie pytanie początkowe, i tak już jest po wyborach, już po ptakach, ale czy możesz nam jeszcze powiedzieć, czy czym się wcześniej zajmowałeś, czy jakimś prowadziłeś jakiś team?
Yy, tak, w StarCrafta dwa nie prowadziłem żadnego teamu, byłem tylko przez krótki okres czasu w K D V, później niestety mi trochę czas nie pozwolił na grę, teraz tego czasu jest jednak sporo, mogę się czymś zająć. Jak chodzi o Brood Wara, prowadziłem klan X S, był to okres dwóch, może trzech lat. No i to, co udało nam się osiągnąć, to bodaj dwudziesta pierwsza pozycja w L C W, także no nie, nie za wiele, jednak myślę, że tutaj bez problemu sobie, sobie dam radę z prowadzeniem teamu.
No tak, nowy, nowa gra, nowe otwarcie, to przejdźmy już może do jakichś bardziej poważnych pytań. Wygrałeś wybór, trwało to przez tydzień, teraz twoje pierwsze kroki, co teraz planujesz zrobić w najbliższym przyszłości?
O, tutaj pytanie bardzo szerokie, no na pewno nie będę...
No tak może najbli-, tak może najbliżej, tak skróćmy to, czy w najbliższych właśnie dwóch tygodniach, w tygodniu, jak to ma po prostu wyglądać sam początek?
No tak, rozumiem, na pewno nie będę grą czy organizowaniem jakichkolwiek meczy, raczej zajmę się tymi sprawami, które są dla nas pilne i w pewnym sensie kontrowersyjne, czyli to będzie regulamin, to będzie zmiana formy wyboru przyszłego kapitana, czy tam właśnie takie sprawy jak trochę reorganizacja składu pod kątem tutaj zwiększenia ilości zawodników, dołania tam dwóch kolejnych osób i tak dalej.
Mhm. Dobrze, to teraz tak mam tutaj, zebrałem pytania wcześniej z różnego rodzaju for, gdzie jeszcze przed, wy-, jak trwały wybory, przed wyborami, miałem nadzieję przeprowadzić wywiad ze wszystkimi kandydatami, no, y, zgłosiła się tylko jedna osoba, nie chciałem być stronniczy i teraz te wszystkie pytania zebrałem i zadam je tobie. Y, jak planujesz wybierać graczy do Pol Teamu? W jaki sposób?
No wiesz co, myślę, że tutaj system, który był do tej pory, nie był wcale taki zły. Chodzi o to, że gracz dostaje wyzwanie tam za odpowiednie miejsce w top dwieście, w rankingu top dwieście właśnie za jakieś osiągnięcia typu turnieje czy jakieś lany. No myślę, że zostaniemy przy tym, co było, jednak wydaje mi się, że warto też docenić tych graczy, którzy za bardzo nie udzielają się w, w laderze, czy nie grają za dużo, ale mimo wszystko regularnie osiągają sukcesy na, na jakichś turniejach, bo do tej pory wydaje mi się, że to było mało zauważalne.
Mhm. Y, Tam słyszałem coś, mówiłeś, że planujesz zwiększyć ilość e, slotów w reprezentacji. Do ilu byś chciał to zrobić?
No oczywiście do ośmiu, plus dwie pary dwa na dwa, tak jak są. To znaczy, że brakuje nam w tej chwili dwóch graczy.
Mhm.
Myślę tutaj właśnie o powołaniu, nie, nie, nie wyłanianiu ich w żadnym turnieju, czy, czy coś, tylko powołaniu po prostu z puli kapitańskiej.
Y, Rozumiem. I czy masz, y, kiedyś tam chyba przeczytałem, że chciałbyś zrobić y, Pol Team A i B, czy to jest dalej aktualne?
No tak, oczywiście Pol Team B jest aktualny, mimo wszystko jest to, przynajmniej dla mnie, sprawa, która nie jest najwyższej wagi. Najpierw zajmijmy się organizacją pierwszego składu, zagrajmy parę meczy może, czy, czy w ogóle przetestujmy graczy, a dopiero później zajmujmy się, zajmujmy się Pol Teamem B.
No dobrze, to może w takim bądź razie idziemy do pytania, y, skoro ich dwóch graczy trzeba powołać, y, to czy masz już kogoś y, na myśli, o kimś myślisz?
No oczywiście, myślę, że tak jak cała scena, myślę o Tarsonie i o Distarze.
Aha, czyli jednak będzie powrót tych dwóch graczy.
Mam nadzieję, że będzie powrót.
No tak, to jeszcze zależy od niego, co będą chcieli. Y, To właśnie jest, skoro jesteśmy przy Tarsonie, to jest taka sprawa, co jeżeli gracz powie, że no, ze słabszymi przeciwnikami nie będzie grał, że nie ma na przykład na to czasu, że gra w turniejach, gdzie jakby nie patrzeć zarabia pieniądze.
Mhm.
Co wtedy? Czy będzie on dalej powoływany na jakichś lepszych zawodników, najlepszych y, przeciwników?
Widzisz, to jest dość trudne pytanie, bo to wszystko wymaga tak naprawdę zastanowienia, dlaczego odmawia i czy powód patrzeć na to w jakiś tam negatywny sposób. Bo jeżeli naprawdę gramy za słabym teamem, gdzie jestem w stanie wystawić graczy powiedzmy gorszych, czy, czy, czy w pewnym sensie słabszych, no to wtedy naprawdę nie widzę sensu, żeby ten, żeby ten zawodnik dobry, czy zawodnik, który może w tym czasie grać jakiś turniej i zarabiać pieniądze, przychodził. Warto, warto mimo wszystko, żeby był, żeby stawiał się na mecze. Jednak no, no nie mogę tutaj, prawda, wykluczać jakiejś tam prywatnej kariery, kariery żadnego zawodnika. No a jest też taka sprawa, o której pisałem na, na forum swego czasu, że no kwestia doboru zawodników do danego meczu to jest też kwestia mm, może bardziej strategiczna, gdzie czasem no po prostu trzeba wystawić tych słabych, czy tam dać im szansę, czy wynik meczu nie ma, nie ma żadnego wpływu na jakieś poczynania drużyny, także no, no ja wcale nie neguję tego, że gracz nie przyjdzie, bo ma coś ważnego do roboty. No jednak jeżeli, niech nie, inaczej, niech nie jeżeli, tylko po prostu nie chciałbym, żeby to było notoryczne, prawda? Nikt by tego nie chciał.
Mhm. Dobrze, to jeszcze tutaj mam takie pytanie. Przeczytałem, czy uważasz, że powinien być jakiś zastępca kapitana, gdyby na przykład stało się, że byłaby tragedia, byłbyś odcięty od netu, albo jakiś wypadek losowy typu samochód by przejechał ci po stopie i nie byłbyś po prostu w stanie nic y, robić przez pewien czas.
Mhm, oficjalny zastępca?
Myślę, że takiej potrzeby jednak na pewno znajdzie się zaufany gracz, który będzie mógł mnie zastąpić. No i nie myślałem jeszcze o takiej osobie. W każdym razie, no mówię, wydaje mi się, że dodatkowa osoba oficjalnie powołana to już jest pewna nadmiarowość. Na pewno jeżeli będzie Pol Team B, no to będzie wtedy potrzebny kapitan Pol Teamu B. Dla jednego składu nie, nie widzę takiej potrzeby.
Mhm. Dobrze, to może przejdźmy teraz do regulaminu, bo tutaj pa-, dosyć dużo było pytań. Jedno się powtarzało przede wszystkim, jak to będzie dalej z głosowaniem? Czy zostanie to, że tak powiem, na forum publicznym, na, y, Battle kropka net, y, y, na battle kropka net, na tym blizzardowskim, czy też zostanie przeniesione? Po prostu ludzie chcą wiedzieć, czy będzie zmieniony sposób głosowania.
No, jak się domyślasz, sposób głosowania musi być zmieniony. No po prostu zbyt dużo wzbudza to kontrowersji i to nie tylko wśród jednej jakiejś tam ścisłej społeczności, tylko wśród ogółu. Planuję przenieść forum, yy, przepraszam, głosowanie na stronę Polteamu. Yy, no nie wiem, czy to się uda. Myślałem, już rozmawiałem nawet z paroma osobami yy, o napisaniu takiego specjalnego skryptu, czy, czy, czy podstrony, gdzie będzie można głosować. Będzie też można dynamicznie zmieniać te warunki głosowania. No, mam nadzieję, że to się uda zrealizować.
Mm. Ale rozumiem, że nie będzie żadnego rodzaju cenzusa typu głosujemy od, y, głosują tylko diamenty w górę albo na przykład dwieście gre-, gier wygranych.
O, nad tym się szczerze mówiąc nie zastanawiałem. Wszystko głębiej się nie zastanawiałem. Wszystko ma wady i zalety, zarówno takie ograniczenie głosowania tylko do jakiejś określonej liczby osób, jak i takie wolne wybory, gdzie ludzie po prostu rzucają losowymi głosami, prawda, no to też nie ma za wielkiego sensu. Jednak, no, tak jak mówię, wydaje mi się, że czasem ta osoba, te, te, te znane wszystkim brązy, mają dość duże pojęcie, bo może nie grają, ale oglądają, oglądają mecze, interesują się sceną polską, tam europejską, znają może kandydat, kto będzie gorszy, a kto zły. No nie można patrzeć w ten sposób, że ktoś, kto nie gra, jest po prostu w pewnym sensie gorszy. No przepraszam, ja mam sześćdziesiąt gier na koncie. A...
No tak, no a ja, ja mam gdzieś tysiąc pięćset i dalej jestem w złocie. <laughs> Jakby nie patrzeć.
No właśnie.
No ale kiedyś była wysoka platyna, potem się odechciało grać, ale to nieważne. Następny punkt w regulaminu, w sprawie regulaminu. Kadencja trzy czy sześć miesięcy?
Ha, kolejna sprawa, gdzie ciężko jednoznacznie odpowiedzieć. Myślę jednak, że trzy. Po trzech miesiącach, jeżeli kapitan się sprawdzi, jeżeli będzie dobrym kapitanem i ludzie będą dalej chcieli, żeby, żeby on kapitanem był, po prostu go wybiorą drugi raz. Jeżeli nie, być może pojawi się ktoś, kto Polteamem lepiej. Z drugiej strony przy sześciomiesięcznej kadencji można jakieś większe, większe plany, daleko, dalekosiężne tutaj mieć, ale no to wymaga jednak od kapitana jakiejś inteligencji, czy jak to powiedzieć, jak, no takiego ogarnięcia, które pozwoli mu w przypadku, kiedy naprawdę wcześniej zacznie się cokolwiek źle dziać, No, odejść z honorem, a nie, a nie pokazywać, że mimo wszystko będzie rządził, prawda? Nie, mimo, myślę, że jednak trzy miesiące.
No, jeżeli trzy miesiące, to trzy. Ważne, żeby to było po prostu wcześniej ustalone na samym początku kadencji. Takie jest moje po prostu zdanie. Kolejny punkt w regulaminie, czy, y, czy będzie zmieniony to, że m-, może kandydatem być tylko Polak, czy pozostanie tak jak teraz, że może kandydować kto chce, nawet z zagranicy.
No, bardzo, bardzo dobrze.
Jak wiemy, mieliśmy, y, kapitan, mieliśmy kandydata z Francji.
No tak, mieliśmy kandydata z Francji i tutaj jednak nie udało mu się wygrać, chociaż grono osób na niego zagłosowało. Myślę, że Pol Team powinien być w rękach Polaka, mimo wszystko.
Mhm.
Tu nie chodzi tylko o to, że bądźmy, w, żebyśmy byli w jakimś tam sensie patriotami czy coś, tylko chodzi o to, że po prostu tak naprawdę to nie jest piłka nożna. Tutaj trzeba dogadać się z zawodnikami, dogadać się ze sceną tak ogromną, prawda, znać tą scenę, a nie, a nie nowa osoba, która przyjdzie gdzieś z zagranicy, nie będzie, nie będzie rozumiała nawet żartów, nie wiem tak naprawdę. Nie widzę problemu w tym, żeby ktoś współpracował z osobą z zagranicy, jednak kapitanem powinien być, uważam, Polak.
Mhm, dobrze, to jeszcze ja proponowałbym taki jedną małą rzecz zmienić w regulaminie, dopisać, że osoba, która chce być kapitanem, y, powinna dawać, y, pizzę pepperoni, a nie hawajską, bo hawajska nie działa, a tak na powa-, hawajska to nie jest moja ulubiona, a tak na poważnie. Y, chyba wprowadzicie taką małą zmianę, że kapitanem może być tylko osoba posiadająca StarCrafta dwójkę.
No, a wyobrażasz sobie, żeby osoba nieposiadająca StarCrafta dwójki w jakikolwiek brała udział w meczu?
No.
Bo ja sobie tego nie wyobrażam.
<laughs> No właśnie wiem.
Jeszcze jedna sprawa, na pewno kapitan będzie musiał się przedstawić z imienia i nazwiska.
<laughs> Tak, no właśnie wiem, że Proteran się gdzieś tam, e, chowa, gdzieś istnieje, nie wiemy, kto nim jest, ale gdyby był dopuszczony do głosowania, to ja bym tą hawajską naprawdę odpuścił, wolałbym pepperoni. To jeszcze na sam koniec jedna taka rzecz, o której było dosyć nieprzyjemnie, dosyć, y, głośno, to była sprawa streamerów i streamów z, y, z meczy Polteamu. Czy uważasz, że powinno być zostać tak, że będzie jedna, że tak powiem, grupa, na przykład, wiemy jak było do tej pory, że streamowały tam, y, wszystko po zas-, na zasadzie, że kapitan wybierał i tylko dopuszczał te osoby, czy też będzie możliwość, no nie mówię wolnej Amerykanki, no bo nie może być tak, że nagle piętnaście osób, y, streamuje, bo lag totalny, ale czy będzie to w jakiś sposób ograniczane, czy też nie?
Mhm.
Czy raczej większy dostęp?
Mm. Znaczy ograniczenie planuję, jednak nie takie jak było do tej pory, czyli nie monopol i nie mówię tutaj o sklepie, gdzie możemy kupić piwo czy wódkę. Chodzi o to, że dobrze by było tutaj, korzystam trochę z podpowiedzi osób ze sceny, żeby pojawiła się taka, taka strona, na której będzie można oglądać mecze i powinny tam znaleźć się wszystkie, powiedzmy, oficjalne streamy. To znaczy, no nie mówię, że, że będzie to jeden stream, będzie to na pewno więcej osób, bo mamy więcej dobrych streamerów.
No i po prostu jeżeli oni będą chcieli współpracować, to będą streamować. No osób, które nie będą współpracowały z Pol Teamem, tylko będą próbowały w ten sposób promować swoje prywatne strony, no jednak będziemy im musieli odmówić, prawda? Tutaj też już podjąłem rozmowę z pewną osobą, której nie chcę teraz za dużo, za dużo mówić. W każdym razie chodzi o zrobienie jakiegoś trailera czy jakiegoś przerywnika w formie wideo i takiego statycznego obrazu również, który będzie właśnie przez tych oficjalnych streamerów wyświetlany przed meczem i w trakcie, tak żeby po prostu w pewnym sensie promować Pol Team.
No dobra, to ja chyba mam już tutaj nic więcej, nie udało mi się wymyśleć, nic więcej, więcej pytań nie mam. Jeżeli masz, chciałbyś powiedzieć coś jeszcze tutaj osobom ciebie oglądającym, dokładnie oglądającym, słuchającym, bo aktualnie to wszyscy oglądają tylko swoje tutaj mordę, yy, nie pamiętam, zaraz mnie zamordują. To nie jest yy, Reynor, to jest Tajkus, tak? Wszyscy widzą mordę Tajkusa, yy, więc czy chciałbyś jeszcze powiedzieć coś? Coś od siebie dodać?
No pewnie, że chciałbym powiedzieć. Przede wszystkim podziękować za, uważam, słuszny wybór, prawda?
<laughs>
Podziękować za udział w całej kampanii, za wszystkie komentarze pozytywne, negatywne. Nie powiem też, że nie skorzystanych rad tutaj ludzi, także za to też chyba wielkie dzięki. No i co, może na koniec pozdrowionka, co ten najmilszy moment?
Tak, no proszę bardzo, może, możemy teraz w tym momencie mogę pozdrowić.
No to dziękuję bardzo. Ja, ja pozdrowię tylko jedną osobę i myślę, że ta osoba wie, kogo mam na myśli.
Dobra, tak więc wywiad nasz dobiega końca. Mi się pytania już skończyły, nie będziemy dalej naszego kapitana męczyć. Mam nadzieję, wam, że Wam to się wszystko podobało. Na dole macie linki do, macie podany link w opisie do strony Polteamu. Wejdźcie i patrzcie, pilnujcie, co się dzieje. Dobra, tak więc na razie ja Was żegnam i do zobaczenia.
No ja też żegnam wszystkich i dzięki za wywiad i zainteresowanie. Cześć.
Nie ma sprawy, cześć.